Z tej strony Filip, dziś nagrywam odcinek z Brawl Stars, z oceniania oczywiście widzów, więc jak coś, tylko tak od razu powiem, że wybieramy widzów z najnowszych komentarzy, nie z tamtych, tylko z najnowszych. Znaczy, nie z najnowszych, tylko z najnowszego filmu komentarz. No, więc wiecie, co chyba robić, mam nadzieję, no ale mogę wam powiedzieć, że oczywiście musicie zostawić suba, lajka, napisać swój komentarz, napisać swój nick, swój klub i swoje miejsce w klubie, ale to nie trzeba. Ale no, dobra, lecimy z pierwszym widzem. A więc pierwszym widzem jest ziemyszy.pl. <laughs> No to jak tu on ma masterię już? Okej. No dobra, 14 tysięcy, masteria zbita. Darryl na 26, to się nieczęsto zdarza. Najgorsza ranga ósma. Ale takie kąciwo za 26 rangę. No, tak bym dał jeszcze masterię. Ma srebrny skin. No tak bym powiedział, że może być 6,5 na 10. A więc kolejnym widzem jest Patryk. Oj, no, tak bym powiedział, że troszkę ma dużo pucharków. No, zobaczmy. O ja. Mam nadzieję, że wiecie, jaka ocenka, najgorsza ranga 16, ale i tak jest bardzo git, bo tylko trzech ma na ten 19, 17 i 16 takie, no że nie są ten, fioletowe, jakby to można powiedzieć, że nie ma minimum 12. Ulubiony zadymiarz ten, <laughs> Ash, nie Hank, jest Marek, co ja gadam. Bardzo fajna liga drużynowa i liga solo taka. Nie ma niestety masterii, ale ma tą jedynkę, więc ja bym dał 10 na 10. A więc niestety kolejnego widza nie możemy wyszukać, nie wiem czemu. Ja klikałem szukaj, no to nie wyskakuje to, więc niestety lecimy do kolejnego widza. Kolejny widz to Noob. Nie, no tutaj widzę, że to nie jest noob. Nie nazywaj się noob, jak masz 40 koła, jest snajperem. Chyba choroba taka, jedna snajperkoza, tam u niego coś się dzieje ze snajperkozą, nie wiem. Jakąś chyba chorobę ma snajperkoza, o nazwie snajperkoza, no. No, <laughs> dobra. Ma tą jedynkę złotą. Uhuhu, dużo, dużo, dużo zadymiarzy, 25 rangi. Najgorsza ranga 12.
Ale ja bym tak powiedział, że to nie noob, bo to 9 na 10, więc kolejny widz leci. No i teraz kolejny widzem to Ryszard i powiem ci, znaczy nie ci na razie, bo chcę powiedzieć, że ja będę jeszcze ten oceniał tamtego, <laughs> co ten, myślałam, że nie, już nie będę oceniał, bo coś źle pisał, ale ja po prostu nie wpisałem hashtaga, bo jestem jakiś ułomny. No, ale kąciwo fajne bardzo. Piąta ranga tylko. Okej, no ale pewnie jakoś ten, jak się nazywa? Dopiero go wydropił. No ale ocenka to jest 8,5 na 10. Więc widzowie, jednak źle napisał, bo nawet z hashtagiem nie mogę go wyszukać. Chyba coś źle napisał, więc dobra, lecimy z kolejnym widzem. A więc z kolejnym widzem. A więc po prostu przechodzimy do kolejnego widza. Ulubiony zadymiarz Meg. Dobra, <laughs> nie będę może tak mówił. 52 zadymiarzy, jest jakaś 25, niestety nie ma, ale najgorsza ranga to 10. Ale taką ocenę to bym dał. 6 na 10. A więc teraz kolejny i ostatni widz to jest widz. <laughs> Nie skomentuję. Po prostu fajny skinek, tak od razu powiem. Spajka ma nawet. Uhuhu. Nie ma 25 niestety, ale widzę, że tutaj się szykuje 25, ale bym taką dał ocenkę, jakbym miał być szczery. 5 na 10. A więc to jest koniec tego oceniania. Więc no. Sorry, jestem odklejony teraz, bo nie wiem, co się dzieje trochę. Po prostu do następnego odcinka, widzowie.